Najwięcej bolą zmartwienia. Wysysają z człowieka siły, przymuszają albo nie dają możliwości, odbierają zdrowie i senność i źle człowiekowi. I te zmartwienia dotyczą spraw ważnych. Z ich powodu coś musisz albo czegoś nie możesz. Ja to wszystko akceptuję. Teraz sprawdzian. Czy twoim zmartwieniem jest Pan Bóg? Bo jeśli się Panem Bogiem nie martwisz, chodzi o obecność Boga w twoim życiu, o Jego rolę, znaczenie, ważność, nieodzowność w twoim życiu. Jeśli nie ma w tobie takiego zamartwienia się Panem Bogiem, to znaczy, że wszystko inne, co cię martwi, Pana Boga przysłania i sprawia wrażenie, jakby było to ważniejsze. No ale obowiązki stanu codzienne trzeba wykonać. Tak, trzeba wykonać. Z woli Boga to jest. Ale gdzie się najmocniej angażujesz? Wolitywnie, uczuciowo. Na czym ci najmocniej zależy? A nie jest tak na przykład, że zależy ci bardzo na tym, żeby o tobie dobrze myśleli, dobrze cię widzieli, żebyś nie miał poczucia winy i tak zwanej zepsutej opinii. Wszystkie te zabiegi to bożki. A bożki wchodzą w miejsce należne Bogu. Dlatego w miarę jak się będziesz oczyszczał, czyli uświęcał, te wszystkie twoje ważności, zmartwienia, czyli te wypielęgnowane bożki będą niczym. Gdy o czymś, o kimś, o wydarzeniu, o sytuacji, o rzeczach powiesz kiedyś może z dystansem, a cóż to jest wobec wieczności? O, to będziesz tym, który chwycił linę ratunkową.
Bo jeżeli są sprawy, które są morderczo ważne, to już Pan Bóg tam taki ważny nie jest. Jest pewna osoba, która ze łzami w oczach oskarża się, że ona wiary to nie ma. Bo tak jej diabeł wmontowuje w umysł, że Boga to chyba nie ma. Bo ona nie ma przekonania do tego. I gdyby tak miała wiarę, to by jej się tak lżej żyło. Ale posądza się o to, że wiary nie ma, choć wiarę ma, ale odczucie jest takie. Jej wiara jest męczeńska. I to pragnienie wiary to jest zmartwienie. Nie tam depresja się wkradająca, kłopoty, relacje, to wszystko jest małe, ale Bóg to jest ta jedyność nieodzowna. Czy tam jest kryzys wiary? Tam jest kryzys interpretacji. Ale ta osoba jest na dobrej drodze. Bo widzi, że bez Boga to się żyć nie da. A niektórzy tego nie wiedzą i żyją. I będą temu zaprzeczać. Pan Bóg jest całkowitością nieodzowną, jedyną, bezbrzeżną. Nie jest dodatkiem do doczesności. Nie jest wspomożycielem w kłopotach i niedostatkach. Bóg jest Zbawicielem. I trzeba, by w tobie był głód, pragnienie zbawienia, czyli wiecznego ocalenia siebie. Gdy się zbawisz, pozyskując Boga, siebie ocalisz. Na dzień dzisiejszy jednak ludzkie względy i troska o siebie mogą cię tak zużywać, że Pan Bóg nie będzie dla ciebie nieodzownością. Największym wrogiem człowieka jest jego egoizm. To jest takie stężenie skoncentrowania na sobie samym, że z powodu tej miłości własnej, czyli samolubstwa, samobałwochwalstwa, tej swojej nieodzownej ważności, z powodu tego taki człowiek pogrąży przyjaźnie, znajomości, zobowiązania, zgubi wdzięczność, zgubi troskę o najbliższych, ponieważ Taki człowiek samym sobą wypełni wszystko, co dotyczy jego życia i wszystko złoży w ofierze własnemu bóstwu, czyli własnemu istnieniu, własnemu zwycięskiemu mniemaniu o sobie. Strzeż się, by w tobie tego nie było. No nie było. Strzeż się tego, by w tobie już dłużej tego nie było. Pielęgnowanie dobrego samopoczucia wymaga zakłamywania siebie. A po co się źle czuć? Nie musisz się źle czuć. Wystarczy, że przymierzysz prawdę od Boga na siebie jak miarę, jak ubranie na miarę, zgodzisz się na wolę Boga, Jego dary i będziesz skompletowany. Wystarczy od Boga zależeć i do Boga przynależeć. Wtedy twoja koncepcja istnienia straci swą dotychczasową rolę i staniesz się człowiekiem nowej, innej jakości. Bo wszystkie twoje zmartwienia, które już nie istnieją, nie warte były takiego zaangażowania. Wszystkie one, czy prowadziły cię do zbawienia? Błąd poznawczy i małoduszny wybór czyni człowieka zinwalidyzowanym. I tacy zinwalidysowani strachem i grzechem wymagają Bożej korekty, odtworzenia, odbudowania, uświęcenia. Módl się więc o to, by Pan Bóg był jedynością całkowitego Twojego zainteresowania i życia, byś się upragnął Boga aż po horyzont, a wszystko inne by było mniejszego znaczenia.